Mamy około piętnastu cyrków w Polsce. Tych małych, dużych, średnich. Prezentowali Państwu nasi goście z Kirgistanu. Namiot jest najłatwiej zmienić, bo to wystarczy jednego maila, już tam szyją namiot. Są inne, ważniejsze rzeczy, inne zabawki typu loże, typu trybuny, typu właśnie no, organizacja tego wszystkiego. Dajemy radę.
Она долго.
To, to nie da się tak od razu spinać muzyki, to my, my działają to muzyku ze światłami, ze wszystkim.
Да, да, мы затупили первый раз. Чтобы он поменял.
Z cyrków zniknęła orkiestra.
My sobie możemy całą muzykę na komputerze zrobić cały wykres, pociąć ją, dokleić. To samo ze światłem na przykład. Kiedyś były punktaki w cyrkach i tak dalej. W tej chwili mamy zupełnie in-, inne zabawki, prawda? Mamy głowice ruchome, które można zaprogramować i które dają przepiękne światło. Bez tego nie ma widowiska. No. Zakończyliśmy pierwszą część naszego programu. Zapraszam Państwa teraz na dwudziestominutową przerwę, podczas której zapraszamy do naszego bufetu popcornu, balonu, pamiątek, waty cukrowej.
Czerpiemy dzisiaj z artystów wschodnich, mówię tutaj o byłych republikach Związku Radzieckiego, bo tam kiedyś istniały bardzo dobre szkoły cyrkowe.
Istniały i istnieją. Tam promuje się cyrk. Tam w każdej miejscowości, w każdym mieście jest szkoła cyrkowa. I tam wszyscy bawią się w ten cyrk. Oni doskonale wiedzą, że jeżeli zrobią występ okraszony muzyką, ładnymi kostiumami, z tego są pieniądze, z tego jest chleb. Ukraińcy bardzo kochają cyrk, bardzo lubią ten cyrk. W Polsce nigdy ta sztuka nie była tak silna jak, jak w Ukrainie czy w Rosji. Jest szkoła cyrkowa jak najbardziej. Na Julinku to jest w tej chwili park rozrywki. Tam oprócz tego, że jest szkoła cyrkowa, to są restauracje, to są baseny. Ja myślę, że w Polsce cyrki się mają bardzo dobrze. Do Polski przyjeżdżają jeszcze ukraińskie cyrki. Gdyby nie było konkurencji, to byśmy brali wszystkie miasta po kolei. No, jeżeli jest konkurencja, jeżeli jakieś tam inne cyrki gdzieś jadą, no to trzeba tak to wszystko wycyrklować, żeby nie wjechać zaraz po jakimś tam cyrku, prawda? Jeden dzień, jeden dzień, dalej, dalej. Niektórzy powiadają, że w cyrku ciężej niż w kopalni.
Publiczność jest zainteresowana cyrkiem, gdy zniknęły z cyrków zwierzęta.
Ja myślę, że jest. No, cyrki dalej wszystkie jeżdżą. Także no, jest konkurencja. Dajemy radę. Najważniejsze jest, że praca, którą robimy, daje nam satysfakcję.